Dojechać do tego miasta, bo martwi mnie to, że tak dużo czołgów z naszej drużyny jedzie już do miasta. Rozważam zostanie tutaj gdzieś blisko bazy i bronienie jej. Wiesz co, zostanę chyba bronić kapa. Bo ja i tak nie dojadę. Was tam kurwa tak dużo jedzie, że się kurwa... Przejedziecie się po nich, zgwałcicie ich. Bez mydła kurwa ich wydoicie. Powinniście przynajmniej. Kurwa, dobry skorpion, ja pierdolę.
Na środku jest light.
Gdzie na środku?
W którymś z tych krzaków.
No widzisz, już ziemniak tutaj po T69 się zaraz przejedzie. Ja tu akurat wrócę, żeby go bronić. O, Emil 1 jeszcze. Wycofaj się, kumpel. Spierdalaj!
Czekaj, zaraz wyczaję, w którym krzaku jest ten. H jaki ładuje, bo to Havok spotuje. No, ale sam zginie chyba.
No czemu nie spierdalasz tym T69, tylko kurwa walczysz? Ja pierdolę. Z jebanym ziemniakiem się wziął, nie? Tym T69.
Dobra, ja mówię, skąd dostajemy spota. Dobra. Spot jest? Spot nie ma. Spot jest? Spot nie ma.
A! Ed się wyjebał prawie.
Spot jest? Spot nie ma. Spot jest? Co?
Ja pierdolę, a tu jest jeszcze tak grząsko w tym wąwozie, nie? Ja się w ogóle nie obracam prawie.
O!
Stary.
Ej, wyczaiłem chłopa, gdzie jest tym lightem. I chuj mi to dało.
Czemu nie przepchnęliście tego miasta?
No bo ja kurwa chciałem lighta wykurzyć ich. A, i nie przebiłem LTK.
Ja chyba, chociaż nie wiem, o jakimś raszu środkiem myślę po tą fałkę. Ale to zaraz, jak kurwa miasto trochę zostanie wyczyszczone. Ja pierdolę, ale tu jest grząsku. No ten czołg się w ogóle nie obraca. Jakieś ulepszone ostrogi, kurwa, tak by się przydały, nie? Oho, wyjechałem, udało się. Pierdolę. Mam ISA 6 bokiem! Mu przypierdolę zaraz! O Jezu.
No serio.
Będę pchać wodę trochę też pomału, równo z wami, żeby ta fałka was zaraz nie krosowała. Żyjecie?
No, tak średnio.
Może masz dużo życia, ale ta samuła ma mało. Bo wiesz, jak ja się zaraz wjebię po fałkę, a wy zginiecie, to będę w piździe. Jest Hawuk. Tam zostałeś, wycofuj grenbur.
Mnie arta bije. Nie wiem, czy dam radę, bo ten chłop mnie spotuje tym hałukiem.
No niech on tu jedzie, ja tu mam bicie w to miejsce. Jak on tu wjedzie, to mu jebnę. Kurwa nie, wybrał inną uliczkę.
Problem. Nie przebicie. No
Góra.
fałka mnie ze środka bije. To jest najlepsze, że ten chłop kurwa tak pojechał jak chciał. Bo ja się skupiłem na tym, że chciałem blindować tego HWK jebanego. Którego wyczaiłem gdzie jest, ale jak strzeliłem blinda, to chłop kurwa odjechał.
Kurwa. Nie zdążyłem.
Źle to zagrałem. Za bardzo się skupiłem na tej fałce na środku i tym kurwa jebanym lajcie. Czyli Burask jest tam. No HWK jedzie.
Co on kurwa se przewrócił drzewko i myśli, że jak zniknie, to go tam nie strzelimy?
Tak. Nie no, dostał gąskę od Indiana na 100%. <laughs> Śmiesznie by było. Jak, że znika z drzewkiem, a już nie jesteś w stanie go trafić, bo nie jest zaświecony. I ty sobie to wyobrażasz? Że gralibyśmy w taką grę, w takiego WOTA, w którym jeżeli ktoś jest niezaświecony, to nie można mu zadać uszkodzeń.
Ja pierdolę. Kurwa, to by było przejebane.
No.
Gdzie on ma kurwa te wieże?
Po prawej stronie, bo to masz po lewej.
Skupiam do końca, bo przed chwilą nie skupiłem do końca i się zrykoszetowałem od garnka, kurwa. Kończ buraska, kurwa, tym... O ja pierdolę. Chłop mi tu fałkę próbuje skończyć, nie?
Dobra, masz dwa razy tyle strat HP. O, VK przeżyje. Na razie. Skorpiona skończy. Uda się. Ci bitwę uratuje.
Chłop zjechał z kapa, dobra.
No i ten Buros będzie najgorszym <laughs> wkurwieniem znowu.
Nie będzie, patrz, uwaga. Siup!
Recu!
Widziałeś?
Recu.
Kurwa.
Wszystko mamy na taśmie. Czekaj. Też mamy na taśmie, jak klikam skarga, a nieaktywny bot, nie. A w sumie nie wiem. Jakiś cheater, coś ten deseń.
Ach.
Obracaj się tym. Jezu. Czemu on stoi? O Boże, ten gościu musi się odwrócić na Progetto.
Ja pierdolę.
On ładuje 35 sekund.
A wiem, no ale co z tego jak Arta? Śmieci zajebany, kurwa.
Hannibal Lecter. <laughs> Hannibal Lecter.
Tak. Arta mnie skończy tutaj, kumpel. Śmieć zajebany.
Ten w ogóle ten gościu, ten Recon, on obracał tylko wieżą, a nie używał klawiatury, żeby zabić tę Progetto.
Co ty gadasz?
I on tak se przyjeżdżał bokiem, a myślałem, że on będzie jechał tym bokiem, odwróci się i by normalnie skończył. A on tylko wieżą sobie obracał, a nie miał gąski, nic.
Ale słuchaj, może on nie ma hamowania sprzęgłem na złote, stokowe gąski i nie ma tego, nie ma jazdy terenowej, a są takie opory gruntu, że kurwa mogło ci się wydawać, że on stoi w miejscu.
Ta i
On pewnie obracał się na pełnej piździe.
<laughs> To tylko pozory. No ale jakby chłop, kurwa... No to jest najlepsze. Ten bot przeżył tyle, że Progetto się skleiło z nim, dopóki go nie przebił.
No i co, pod Giesora nie wyjadę przecież, nie?
Najgorzej będzie, jak ten Giesor się tu przestawi.
Ogólnie to tak.
Czekaj, ja popatrzę i powiem ci, jak się przestawi, bo może będzie coś niszczył.
Spróbujemy zasłonić garnek w taki sposób i się ruszać cały czas. To z daleka nie powinien trafić nas tak łatwo, nie? A stoję tutaj, bo tu arta nie ma wrzuty na mnie, a jak się wycofam trochę, to będzie do mnie arta napierdalać. Nie mogę stać inaczej.
To za 4 minuty kampy.
No śmiecie to są, mają 1100 HP przewagi, kurwa, i nie chcą wyjechać, no.
No ale wiesz.
No widzisz, arta tu kurwa blinduje. Jebane śmiecie.
Ale to się zaraz wkurzą i same wyjadą.
O, nice, dobra, mogę wyjechać pod tego TNH. Gisora nie ma.
Przepchaj seksora może. Przecież wiesz, wtedy on będzie wiedział, więc ryzyk fizyk.
Może on spierdala tym środkiem teraz na swoją bazę. Nie ma co przejechać wraku.
Zrób manewr wymijający. <laughs>
No on spierdala na pewno, bo już powinienem go widzieć.
Wiesz, to będzie taka mijanka, wy pojedziecie na ich kapa, a oni przejadą ten i będzie 3 na dół.
Mam nadzieję, że mu nie odjebie i nie pojedzie gdzieś tutaj i nie będzie mnie spotywać zza krzaka.
<laughs> Beczka by była lekka.
No jebane śmiecie, kurwa, przedłużają bitwę, byśmy wyjechali pod siebie i kto wygra, to wygra, kto przegra, ten pizda i chuj.
Ale będzie bind ładny, Recu. <laughs> Kto wygra, ten wygra, kto przegra, ten pizda i chuj.
Każą mi jeździć, kurwa, tym wolnym czołgiem, nie?
No, trzeba umieć. Wiecie na dwukapa może?
Kapor luz, napisz na czacie. O. Zajebiście.
Okej.
<laughs>
<laughs> Artę masz. O, najgorzej. No to teraz jest lipa.
To jest lipa w chuj.
Dobra, kapujcie.
Ale skoro Arta stoi tutaj w taki sposób.
Kapuj, kapuj, kapuj. Recu. Myślę, że gościu nie będzie w stanie ogarnąć tego. Nie trafił!
A, u nich coś wjechało na kapa.
<laughs>
Jaka byka. Ten DNH pewnie. I czeka na Artę swoją pewnie.
Nie, nie gadaj. I
A! No kurwa, jak to wygramy, to się poszczam ze śmiechu chyba.
zaraz się okaże, że chłop stąd wyjedzie.
Nie no, kurwa. Już dawno powinien to zrobić.
Nie gadaj. <laughs> GG.
Przegrali wygraną bitwę! Ja pierdolę, co za dzwony. <laughs>
Piękne. No, daj się pominąć. <laughs> Ja jebie. Aj, Reggie, Reggie, Reggie. Szalony człowieku.
Bitwa na YouTube'a będzie?
Będzie.